Synu, słuchaj uważnie, bo ta wiadomość jest wyłącznie dla ciebie. To nie przypadek, że słyszysz te słowa teraz. To nie przypadek. To odpowiedź. To proroctwo. To spełnienie. Modliłeś się, tak, zgiąłeś kolana ze zranionym sercem, ze złamaną duszą, ze łzami, których nikt nie widział, spadającymi w ciszy wczesnego poranka. Mówiłeś do mnie w tajemnicy, gdy nikt inny zdawał się cię nie słyszeć, i nawet bez sił, złamiącym się głosem i chwiejącą się wiarą, powiedziałeś: Boże, nie rezygnuj ze mnie. I synu, nie poddałem się. Prosiłeś, prosiłeś z wiarą, ze szczerością, z pokorą. Prosiłeś bez żądań, bez pytań, po prostu ufając. Prosiłeś ze złamanym sercem, prosząc o znak, o odpowiedź, o pomoc, która wydawała się niemożliwa. I synu, ja jestem Bogiem niemożliwego. Widziałem każde słowo, które padło z twoich ust, słyszałem każdy krzyk, który wydałeś pośród swojego bólu. Myślałeś, że nikt cię nie słucha, ale słuchałem. Byłem tam, u twego boku, bliżej, niż sobie wyobrażałeś. Modliłeś się, prosiłeś i płakałeś, a ja dostrzegałem każdą twoją łzę jak ziarno. A teraz nadszedł czas żniwa. Bo to, co zasiałeś we łzach, mój synu, zakwitnie w świadectwo. To, co wydawało się wymagać czasu, to, co wydawało się utknięte w martwym punkcie, to, co wydawało się nigdy nie nadejść, nadchodzi. Tak, nadchodzi szybko. Bo ja, Pan, nie zapominam o obietnicach. Nie ignoruję wiary. Nie lekceważę ofiar modlitwy. Byłeś wierny, nawet gdy wszystko zdawało się rozpadać, a teraz pokażę ci, że było warto. To się stanie szybciej, niż myślisz, silniej, niż się spodziewasz, piękniej, niż marzyłeś. Mój synu, przygotuj swoje serce. Bo to, co nadchodzi, to nie tylko odpowiedź, to spełnienie obietnicy. To nie tylko błogosławieństwo, to świadectwo. To nie tylko zmiana, to całkowita transformacja. Zobaczysz, jak otwierają się drzwi, których nikt inny nie mógłby otworzyć. Zobaczysz ścieżki tworzące się tam, gdzie wcześniej były tylko mury.
Poczujesz, jak spokój wdziera się do twojej duszy, uzdrawiający dotyk do twojego domu, a zaopatrzenie przelewa się w miejscach, gdzie wcześniej panował niedobór. Bo kiedy podejmuję decyzję o działaniu, nie ma żadnej zwłoki, żadnej przeszkody, której nie można by się oprzeć. I mówię dziś z autorytetem Ojca, to stanie się wkrótce. Tak, dziecko, wkrótce. Za kilka miesięcy, za kilka lat. Wkrótce, ponieważ Twoje czekanie uruchomiło moje działanie. Ponieważ Twoja wytrwałość poruszyła niebiosa. Ponieważ Twoja wiara rozdarła niebiosa i sięgnęła tronu mojej chwały. Nie poszło na marne, nic nie poszło na marne. Każda łza miała cel. Każda nieprzespana noc niosła ciężar chwały. Każda modlitwa, którą odmawiałeś samotnie, rozbrzmiewała przed aniołami. A teraz nadszedł czas, by doświadczyć tego, za czym tęskniłeś. Więc nie lękaj się więcej. Nie pytaj więcej. Nie rozpaczaj więcej. Ponieważ to, co nadchodzi, jest tym, o co prosiłeś, ale daleko poza tym, czego oczekiwałeś. Będzie pięknie. Będzie potężnie. Będzie oczywiste, że to ja. I wszyscy, którzy wątpili, zobaczą. Wszyscy, którzy cię opuścili, posłuchają. Wszyscy, którzy cię osądzali, zamilkną. Bo ja, Pan, wywyższę tych, którzy szczerze mnie szukali. A ty byłeś jednym z nich. Szukałeś mnie nawet wtedy, gdy byłeś zraniony. Wzywałeś mnie nawet w milczeniu. Nie poddałeś się. I dlatego, mój synu, to, o co prosiłeś, stanie się. Stanie się wkrótce. Przygotuj się, bo niebiosa się poruszają i zmierzają w twoją stronę. Synu, jeszcze nie skończyłem do ciebie mówić, ponieważ to, co zamierzam zrobić w twoim życiu, jest tak wielkie, tak głębokie, tak wykraczające poza twoje wyobrażenia, że chcę, żebyś zrozumiał, twoje oczekiwanie nie było stratą czasu. To był trening. To było przygotowanie.
Wiem, że często czułeś się zapomniany, ignorowany, jakby niebo milczało, podczas gdy twoja dusza wołała. Widziałem cię, kiedy myślałeś o poddaniu się. Widziałem cię, kiedy pytałeś, czy Bóg o mnie zapomniał? Nie, synu. Nigdy o tobie nie zapomniałem. Każda sekunda twojego bólu była przeze mnie obserwowana. Każdy dzień zmagań był zapisany w mojej księdze. A teraz nadszedł czas, aby przemienić cierpienie w chwałę. Zrozumiesz, dlaczego to trwało tak długo. Spojrzysz wstecz i będziesz wdzięczny za każde nie, które ci powiedziałem, za każde drzwi, które zamknąłem, za każdą osobę, która odeszła z twojego życia. Bo to wszystko było ja, torujący drogę. Usunąłem to, co nie było godne tego, co zamierzam na ciebie wylać. Usunąłem to, co mogłoby opóźnić twoją obietnicę. A teraz przynoszę nowe. Tak, nowe. Coś, czego nigdy wcześniej nie doświadczyłaś. Coś, co całkowicie odmieni bieg twojej historii. Bo kiedy wchodzę ze zmianą, dziecko, nic nie pozostaje takie samo. A ja już wszedłem. Już działam. Już wieję nowym wiatrem w twój dom, w twój umysł, w twoje serce. Ten niepokój, który czujesz, ten ucisk w piersi, którego nie potrafisz wytłumaczyć, ten krzyk, który dobiega znikąd, to mój duch cię ostrzega, to nadchodzi. To jak ciąża w ostatnim miesiącu, boli, jest ciasno, jest niewygodnie, ale to znak, że to się wkrótce narodzi. To, co stworzyłaś na modlitwie, teraz narodzi się w rzeczywistości. Ujawnię to, co nosiłaś z wiarą. Myślałaś, że jesteś wystawiana na próbę, ale w rzeczywistości byłaś ustawiana. Bo to, co ci dam, wymaga silnego serca, odnowionego umysłu, uzdrowionej duszy. I to właśnie uczyniłem podczas twojej pustyni.
Uzdrowiłem cię od wewnątrz, abym mógł dać ci to, co jest zbyt wielkie dla kogoś złamanego wewnętrznie. I wiesz, dlaczego to wkrótce nastąpi? Ponieważ twoja historia niesie ze sobą cel. Nie jesteś po prostu kolejną osobą. Zostałeś wybrany, naznaczony, oddzielony. Podczas gdy inni postrzegali cię jako słabego, ja widziałem cię jako narzędzie. I nawet bez siły czciłeś. Nawet bez odpowiedzi kontynuowałeś. I dlatego teraz mówię, nadszedł czas czci. Uczczę cię przed tymi, którzy widzieli, jak cię zawstydzają. Przywrócę twój dom, twoje finanse, twoje zdrowie, twoją radość. Włożę nową pieśń w twoje usta. Będziesz śpiewał to, co wcześniej mogłeś tylko wypłakać. Będziesz żył tym, co wcześniej mogłeś tylko sobie wyobrazić. Bo jestem wierny. A kiedy obiecuję, dotrzymuję. Kiedy mówię, wykonuję. Synu, słuchaj sercem, najbliższe dni będą inne. Coś się zmieni. Poczujesz to. Zauważysz to. Zaczniesz dostrzegać małe znaki, małe ruchy. Nie ignoruj tego. To ja potwierdzam, że niebo jest dla ciebie otwarte. I nie martw się, jeśli nagle wszystko się zmieni. Jeśli ludzie odejdą. Jeśli drzwi otworzą się niespodziewanie. To ja, synu. To ja spełniam to, co obiecałem. To ja przynoszę spełnienie. I nikt nie może tego powstrzymać. Ani piekło, ani okoliczności, ani wątpliwości. Bo to, co robię, jest doskonałe, a kiedy nadejdzie czas, nikt nie może tego powstrzymać. Więc wstań. Podnieś głowę.
Przygotuj swoje serce. Bo to, o co prosiłeś ze łzami, nadejdzie z honorem. To, o co prosiłeś ze łzami, będzie żyło z uśmiechem. A to, co myślałeś, że utraciłeś, przywrócę obficie. Bo jestem Twoim Bogiem i wysłuchałem Cię. Wkrótce, wkrótce to się stanie. To nie jest odległa obietnica. To jest teraz. To nadchodzi. A kiedy nadejdzie, przypomnisz sobie tę wiadomość. I powiesz ze łzami w oczach, to był Bóg. To mógł być tylko Bóg. Synu, teraz potrzebuję, abyś słuchał całym sercem, całą duszą. Bo to jest najważniejsza część wszystkiego, co mam ci do powiedzenia. Zwróć uwagę, nic, absolutnie nic nie było przypadkowe. Każdy ból, który czułeś, każda strata, której doświadczyłeś, każda nieprzespana noc, wszystko to miało głębszy cel. Pozwoliłem, aby pewne sytuacje nie zniszczyły cię, ale wzmocniły. Doprowadziłem cię do granic możliwości, nie po to, by zobaczyć twój upadek, ale po to, byś nauczył się mi ufać, nawet gdy wszystko wydawało się ciche. A teraz nadszedł czas, by odwrócić stronę. Nadszedł czas, by doświadczyć tego, co kiedyś wydawało się niemożliwe. Jesteś bliżej, niż sobie wyobrażasz. Jesteś zaledwie kilka kroków od punktu zwrotnego, który na zawsze odmieni twoje życie. Ja, Pan, uwalniam przed tobą nowy czas. Czas uzdrowienia. Czas zadośćuczynienia. Czas zwycięstwa. Czas spełnionych obietnic. A kiedy to nastąpi, bo nastąpi, zrozumiesz każdą łzę. Zrozumiesz każde nie, które ci powiedziałem. Zrozumiesz, dlaczego cię powstrzymywałem, kiedy chciałeś uciec, dlaczego zamykałem drzwi, które wydawały się słuszne, dlaczego odpychałem ludzi, których uważałeś za potrzebnych. Bo znam przyszłość, mój synu. Widzę tam, gdzie twoje oczy nie sięgają.
I dziś, z niebiańskim autorytetem, ogłaszam, przeżyjesz najlepsze życie w swoim życiu. Obietnica, którą nosiłeś w milczeniu, stanie się rzeczywistością przed wszystkimi. To, o co prosiłeś w tajemnicy, spełnię publicznie. Nie po to, by cię wywyższyć, ale by pokazać światu, że ci, którzy szukają mnie z prawdą, którzy czczą mnie szczerze, nigdy się nie zawstydzą. Postaram się pokazać ci, że to ja cię podtrzymywałem. To ja cię wychowałem. To ja przygotowałem wszystko, szczegół po szczególe. Niczego nie zabraknie. Nic nie pójdzie na marne. Nic nie zostanie niedokończone. Bo kiedy zaczynam, to kończę. A kiedy obiecuję, to spełniam. Synu, przestań z bólem patrzeć w przeszłość. Przestań obwiniać się za błędy, za upadki, za złe ścieżki. Jestem Bogiem, który wymazuje to, co minęło i pisze nową przyszłość. Jestem Bogiem, który przemienia historię, wskrzesza marzenia, odbudowuje życie. Jestem Bogiem, który cię wybrał, nawet gdy nikt inny w ciebie nie wierzył. I ja się nie zmieniam. Jeśli powiedziałem, że to się stanie, to się stanie. Jeśli powiedziałem, że cię wskrzeszę, to już przygotowałem grunt, po którym będą stąpać twoje stopy. Jeśli powiedziałem, że cię uhonoruję, to już zapisuję twoje imię na kartach chwały. Po prostu wierz dalej. Nie poddawaj się. Czekałeś tak długo, teraz wytrzymaj jeszcze chwilę. To nadchodzi. Jest blisko. Obudzisz się któregoś dnia i poczujesz w duchu, dziś coś się zmieniło. I rzeczywiście zmieni się. Bo kiedy postanawiam działać, nic nie jest takie samo. A kiedy spełniam obietnice, przychodzą one w pełni, intensywnie i spokojem. Weźmiesz głęboki oddech i zrozumiesz, warto było czekać. Wszystko, czego wróg próbował użyć, by cię zniszczyć, wykorzystam, by cię wywyższyć. Każdy upadek stanie się lekcją.
Każda rana stanie się blizną zwycięstwa. A każda łza, która spadnie, podleje żniwo, które przygotowałem własnymi rękami. Dziecko, kocham cię wieczną miłością. Miłością, która się nie zmienia, która nie zawodzi, która nie zależy od zasług. Jesteś mój. A ponieważ jesteś mój, nikt nie może cię zepchnąć z drogi, którą wytyczyłem. Przygotuj się. To nadchodzi. Wkrótce, już wkrótce, to, o co błagałeś, płacząc na kolanach, będziesz żył uśmiechnięty, stojąc, z uniesionymi rękami, mówiąc: Panie, cóżeś mi uczynił? A ja ci odpowiem, to dopiero początek, dziecko, to dopiero początek.